Dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie na czytaniu, y, które nazwałam Koniec starego, początek nowego. Ja jestem Baba Jaga. Witam wszystkie nowe osoby. Dziękuję Wam również za lajki, komentarze i subskrypcje. Jest mi bardzo, bardzo miło. Moi drodzy, nie będzie rezonować czytanie ze wszystkimi. Ja tylko podam informacje, które zobaczę, które widzę tutaj. Co jest nie dla Was, zostawcie. Może jakieś słowo tylko dla Was będzie, może parę zdań, może nic. Może na, na razie nie macie pojęcia, o czym mówię, bo jeszcze siedzicie w swoim świecie, a dopiero to się wydarzy. Kochani, zaczynamy. Skorpionki. Yy, czytanie koniec starego, początek nowego, czyli tak myślę, co się działo w, w tamtym roku i co się tutaj, jak się tu ten rok dla Was tutaj zacznie. Moi drodzy, pierwsza karta to karta z przełożenia Świat. Dopełnienie układanki. Lew, skorpion, byk, wodnik. Zaczynacie coś od podstaw i teraz trzeba korzystać z doświadczenia, które macie. Coś żegnacie, ale z radością, bo już nowe czeka. Świat to jest start od zera. Bez starych problemów, bez starych kłopotów, bez niewygodnych osób. Sukces jest w zasięgu ręki, moi drodzy. Jeszcze tylko troszkę trzeba popracować. Macie świadomość? Odchodzicie. Rozumiecie, że się pomyliliście. I nie ma sprawy. Świat to jest wielka brama, kochani. To jest ten ostatni element. I co się działo w przeszłości? Głupiec. Jakie wpływy miały na waszą obecną sytuację? Jesteście w punkcie wyjścia, czyli tak zwane wiem, że nic nie wiem. Coś się wydarzyło i może, nie wiem, skończyliście pracę z jakiegoś powodu, coś straciliście lub kogoś też z jakiegoś powodu. Rozstaliście się może z kimś bliskim, albo zdrowie po prostu was zmusiło do zmiany stylu życia. Dieta, sposób myślenia musicie, trzeba było zmienić, albo musi się zmienić wasz stosunek do siebie nawet.
Lub do kogoś. Macie błędny pogląd na jakąś sprawę, wiecie? I ty, ale raczej ktoś, trzyma się uparcie swoich naiwnych, wiecie, i takich błędnych wyobrażeń, decyzji. I tu to nie jest tędy droga. Możliwe, że nie miałaś nikogo takiego, kto pokazałby ci właściwe wzorce, właściwe wychowanie. Może nie. Ktoś tutaj zaryzykował, może właśnie z braku rozeznania o tej sytuacji, albo ktoś wciągnął cię w to celowo. Może coś chcieliście rozpocząć, a nie macie na przykład doświadczenia, więc wciąż ponosicie klęskę. Ktoś tutaj jest głupcem z jakiegoś powodu. Bezmyślnie po prostu nawet mógł stracić przyjaciela, albo partnera, albo siostrę. Na przykład zostawił ktoś małżeństwo dla jakiegoś romansu i teraz żałuje. Albo z jakichś niewiadomych powodów nie ma kontaktu z kimś bardzo bliskim, z kimś, kogo, z kimś was bardzo wiele łączyło. To są źli doradcy tutaj też widać, jakieś <clears throat> nieprzemyślane decyzje, moi drodzy, czyjeś kaprysy. Ktoś stracił czas i energię na coś, co było w ogóle wam niepotrzebne. Ktoś was oszukał, ktoś był lekkomyślny, albo <laughs> zniknął nagle, a tak kochał, obiecywał. To są jakieś zagmatwane sytuacje, moi drodzy. Zły wybór. Może ktoś próbował, <laughs> bo też widać alimenty. Romans w pracy. Takie, wiecie, bezmyślne, takie, takie nawet nie spontaniczne, tylko takie, no po prostu bez sensu, nieodpowiedzialne. W pozytywie ten głupiec mówi o niespodziance, o ciąży, o dziecku. O ciąży może z zaskoczenia, albo w ogóle coś was zaskoczy, coś nowego. I to jest bardzo szybka zmiana z tym światem. Niektórzy się cieszą, są beztroscy, mają nadzieję. Trzeba z jakiejś szansy skorzystać. Może kogoś poznaliście fantastycznego, może czekaliście na dziecko. Obojętnie co to jest, czy to jest miłość, czy to jest praca. Cieszyć się.
Wasza sytuacja i wy. Umiarkowanie. Spokój na zewnątrz pokazujecie, a w środku czujecie się jak w więzieniu. Ktoś tutaj czuje potrzebę wolności. W małżeństwie jakby brak namiętności, jakaś nuda, jakieś problemy takie, niby jest dobrze, ale jest po prostu, no, nic się nie dzieje. Umiarkowanie, moi drodzy, to może być strzelec. Tutaj mamy skorpiona. No to wasza karta. To są dwie twarze. Z jednej strony harmonia, opanowanie, cierpliwość, a z drugiej po prostu komuś się aż gotuje. Może zaburzenia hormonalne macie? <laughs> No nie wiem. Uznanie praw boskich. O to chodzi w umiarkowaniu. Co to znaczy prawa boskie? Kochani, ilu ludzi na świecie, tyle jest charakterów. Jest tyle ludzi i każdy wybiera własną drogę i postępuje według pewnych zasad. Chodzi o szanowanie zasad wyznawanych przez innych ludzi, o tolerancję, o to, co robią, trzeba zrozumieć lub tolerować to, co oni chcą w życiu robić, pod warunkiem, że to, co wyznają lub robią lub czynią, nie krzywdzi innych. Często zrozumienie innych jest trudne, ale przynajmniej trzeba tolerować drogę innych. Zasady boskie to są zasady boskie, a władza to prawa ziemskie. Zasady boskie nie są fizyczne, ich nie zobaczysz. A władza, władzę się czuje, władzę się odczuwa na sobie czasem. Nawet fizycznie. Kiedy zachwiana jest równowaga i ten przychodzi brak cierpliwości, niemożność podjęcia decyzji, to wtedy jest problem. Jeśli jesteś w związku z kimś lub w relacji jakiejś, to nie musi być związek. Z jakąś osobą nieodpowiedzialną, nie, niedojrzałą osobą. Może się zakochałaś w takiej osobie i teraz czujesz się jak na karuzeli z tą osobą, bo jest raz tak, raz tak, raz dobrze, raz jest, raz jest cudownie, a za chwilę w łeb. I teraz już nie wiesz, co robi, co zrobiłaś źle, co zrobiłaś dobrze. I po prostu błagasz może tą osobę, przepraszasz, że się zmienisz. I to, a ona, wiecie, ona Wiesz, ona wini cię za wszystko, że nawet krzywo spojrzałaś, że, że ta zupa przysłowiowa była zasłona. Taka osoba ciągle się czepia, żeby tylko e, zbić wasz system wartości. To są dwie kobiety. I teraz może panowie, może nie wie, może, może ty nie wiesz, którą panią wybrać. Czy panią żonę, czy panią mamę. Szczerość, potrzeba kogoś bliskiego, bratniej duszy. Wy jesteście gotowi. Tylko postawcie na to. Jeśli chcecie pod, poznać kogoś bliskiego, bądźcie szczerzy. Umiarkowanie mówi, że jesteście pod wpływem kogoś, kto zniszczył lub niszczy, zaburza wasze poczucie wartości. Z tego powodu czujecie się niewiele warci być może, albo głupie lub głupi. Kobiety nie czują się kobieco, bo przecież widzą naokoło, że ludzie żyją inaczej. I pomoże wam zastanowienie się nad kilkoma rzeczami. Nad sobą. Co lubisz? Ty. Co ty chcesz? Czego ty potrzebujesz? I tego, jaka jesteś lub jaki jesteś. Ty. Jaki jesteś, nie jaki chciałby ktoś, żebyś był. To jest bardzo dobry czas na wprowadzenie równowagi w emocjach i w swoim życiu. I albo już to robicie, albo to nastąpi. Ale to jest doskonały czas. A co wam w tym może przeszkodzić lub kto, lub na co uważać? Cesarzowa. Kiedy, dzie- kiedy dziecko lub człowiek jest taki naburmuszony, wiecie, podejrzliwy, wściekły ciągle albo ma problemy z agresją, nie może się taka osoba cieszyć życiem. To jest niemożliwe. Niemożliwe. Macie już za- ma zakończyć coś negatywnego, albo chcecie zakończyć, albo już zakończyliście. Po prostu poszło i gratuluję. Tutaj może być młoda dziewczyna w ciąży i się boi wam powiedzieć lub w ogóle ukrywa. Różne rzeczy mogą być, tylko wiecie, można powiedzieć miliony rzeczy. Ludzie żyją, myślą inaczej i zrozum to. Będzie ci lżej.
Ta cesarzowa, moi drodzy, w ostrzeżeniach, to jest kobieta w tej energii, to jest ideał mężczyzny. Jest aktywna, jest ambitna, sama wychodzi z inicjatywą, dba o siebie, dba o ubiór. I tutaj ostrzega, bo to jest w ostrzeżeniach, bo to nie jest taka kobieta. Naucz się odróżniać pomaganie od manipulacji, żeby ta, bo mo-, być może, że ta kobieta wami manipuluje. Trzeba odróżnić kontrolę od despotyzmu. Ostrzega, żeby nie wydawać pieniędzy, których nie macie. Albo jeszcze tych, których nie macie, albo tych, o których myślicie, że będziecie mieć. <laughs> Rozumiecie? Bo to najpierw chcę powiedzieć. Nie pozwolić nikomu rządzić waszym życiem, nawet jeśli ta osoba myśli, że wie, co dla ciebie będzie najlepsze. Ale ta cesarzowa, kochani, to jest nadopiekuńcza, osaczająca drugiego człowieka, yy, materialistka. Ona jest, jeżeli macie kogoś takiego w pracy na przykład, albo poznaliście kogoś takiego, ona jest próżna, ona jest niewierna lub yy, intensywnie, wiecie, dąży do jakiejś pozycji. Próbuje dominować. Ona dyskredytuje, co to znaczy, no, no nie pochwali, tylko ciągle. No, tutaj jest jakby wam to chaos, niestałość w ogóle. Panowie, uważajcie, żeby was taka cesarzowa nie zmanipulowała. Tutaj też widzimy córkę, widzimy matkę i widzimy jakby babcię. Teraz nie wiem, która jest w ciąży, ale któraś jakby się bała powiedzieć. No załóżmy, że matka wie, że córka jest w ciąży i boją się powiedzieć swojej babci, tej ma- cesarzowej. Nie bójcie się. Jeśli, wiecie, trzeba uważać na bezradność, jeżeli czujecie się bezradni. Pokonać to. To jest lenistwo, to są problemy w realizacji planów. Ja nie wiem, kto tutaj jest leniwy. To jest przestroga. Tutaj jest też nadopiekuńczość, egoizm i próżność. Ta nieprzyjazna cesarzowa tutaj, bo to nie jest piękna, dbająca o siebie, czuła, rodzinna kobieta. Tu jest w ostrzeżeniach. To może być matka, to może być kochanka, to może być jakakolwiek kobieta. Uff, zbytek. Ktoś coś niszczy wam, może ona.
To taka niezdolność, ona nie jest zdolna do dawać innym ludziom miłości. Ona się kłóci w pracy. Uważajcie, żeby się nie kłócić w pracy, wiecie, nie kłóćcie się w domu. To jest kobieta być może z twojego otoczenia, która źle wpływa na twoją psychikę. Albo osoba, nie musi być kobieta. To w ogóle jest byk. Zła szefowa, nieodpowiednia partnerka, skąpa albo rozrzutna. Tu uważajcie na to. Ktoś takiej kobiecie już mógł się dawno zdominować. Mógł się dać, wiecie, <laughs> ja jestem ze Śląska i siedemnaście lat już mieszkam za granicą i jest mi tak ciężko składać słowa po polsku, bo mówię tylko po angielsku. Przepraszam, czasami takie wychodzą błędy gramatyczne. To się mówi, tutaj się mówi od tyłu do przodu, jakby wiecie, i mi jest ciężko czasem zdanie nawet ułożyć. <clears throat> Ktoś takiej kobiecie mógł się po prostu dać zdominować, tak. Lub energii. Ta karta ostrzega, moi drodzy, przed pasożytnictwem w związku, przed lenistwem. Nie kupować rzeczy, których nie potrzebujecie, bo tu możecie, może liczycie na jakieś pieniądze, a te pieniądze po prostu nie przyjdą, może się rozczarujecie i co wtedy? Wynik rada? Śmierć. Słuchajcie, karta śmierci to nie jest karta śmierci. Karta śmierci to jest zupełnie inna karta. Tak dla waszej informacji. Także już się nie boimy karty śmierci, bo to oczywiście czasami ona może oznaczać, ale to nie jest karta typowej takiej śmierci. Przemiana. I to jest znowu wasza karta. Ktoś zmienia zdanie, to jest wynik. Albo wy, albo ta osoba, ale raczej widzę, że wy, bo ta osoba jest niereformowalna. To jest transformacja. I teraz ktoś wraca, na przykład przychodzi i przeprasza. I wy tą osobę przyjęliście. No bo było przecież tak uroczo ostatnimi czasy. Były święta, był Sylwester, <clears throat> było romantycznie, może nie miała ta osoba gdzie iść, może jest jakaś niesamowicie samotna i mówi, a skoczę do skorpionka. I skorpionek powiedział nie.
A jeśli nie, to ta, ta karta mówi: zakończ to. Pomyśl, mój drogi skorpionie, tu już teraz o pieniądzach. Pomyśl i zastanów się bardzo dobrze, czy brać kredyt, czy nie. Czy jakąś pożyczkę, bo tutaj też mi to nie wygląda, dobrze? Może w następnym miesiącu. Tu też jest jakiś manipulant, który nie chce związku. W niektórych związkach oczywiście może będziecie coś naprawiać, bo lub na przykład urodzi, urodzi się dziecko i jest nowy etap, zostajecie rodzicami. <clears throat> Czy kobieta zostaje mamą? Czy kończycie szkołę jakąś, czy pracę i zaczynacie nową. To jest bardzo dobra karta. Może, słuchajcie, a może wasz związek jest dobry, tylko <laughs> ma, macie problem z mamą kochaną albo z kochaną teściową. No to tutaj muszą się jakoś sobą zająć te panie, wiecie? Muszą zająć czas swoim, swoje życie. Muszą się zająć czymś, bo one wam tu niedobrze robią. Ta karta śmierć mówi, śmierć mówi, że zmiany, które przychodzą, mają nastąpić yy, i koniec. One są nieuniknione. W tej energii zakończenie związku jest zakończenie relacji, jest zmiana pracy, zawalczenie o związek też. Jeżeli macie na przykład, słuchajcie, poznaliście kogoś fantastycznego, naprawdę, i albo kogoś młodszego od siebie, też może być, i ktoś się nie zgadza, a ta osoba jest naprawdę fajna. Że tak powiem, chrzanić tą osobę, niech sobie mówi ta mama, czy tam ta siostra, czy jakaś inna, nie rób tego, obojętnie jaki to jest pomysł, obojętnie o czym mówię. Ktoś wam mówi, nie rób tego, nie nadajesz się, a to, a tamto. Nie. Ja zrobię tak, jak ja chcę i zawalczyć o swój związek. Bo wylądujecie z tą, z, z tą matką na przykład yy, do końca. Nie wiem, czy mówię do panów, czy do pań. Trzeba się zgodzić na te zmiany, kochani, bo to nasza zgoda, czy to na rozwód, czy operację, czy chorobę, jest najważniejsza. Śmierć to jest od nowa. To jest operacja również, może niektórzy idą. I to jest powrót do zdrowia, wbrew pozorom.
Koniec tego etapu, tej sytuacji, w której się znajdujesz. Koniec. To koniec życia przyszłością. Może zakończacie projekt, obojętnie jaki. Szkoły, studia i wracacie do zdrowia. To przejście z jednego etapu życia do drugiego. To jest taki przeskok. I to może nie być łatwe. Totalna transformacja waszego życia. Całkowita zmiana w życiu. To może być emerytura również. To może być małżeństwo. <clears throat> Dziecko przyjdzie na świat. To jest przecięcie pępowiny również. I to może nie być łatwe. Przeprowadzka. Słuchajcie, czasami życie samemu w ciasniutkim pokoju z jakimś tam materacykiem jest o wiele lepsze niż męczenie się ze zrzędliwą jakąś dominującą, okropną osobą, która mówi ciągle, co macie robić. Także odcinacie się. Odcinacie się de- definitywnie od kogoś, od tego czegoś, od jakiejś sytuacji, w której i tak nie, no nie macie pojęcia, o co chodzi. I tak tej sytuacji nie ogarniecie. Więc słuchajcie, jak, jak jesteśmy w jakimś yy, czymś i nie mamy pojęcia, o co chodzi, to najlepiej uciekać. Albo starać się wyjaśnić szczerze. Poza tym, no to jest jakaś strata, to jest jakieś odejście bliskiej osoby lub to wy odejdziecie od tej osoby. Definitywne zakończenie związku, relacji, jeszcze raz powiem. To jest rozwód. Tu uwaga na, tak jak mówię, słuchajcie, jeżeli chcecie brać kredyt albo pożyczkę, albo cokolwiek, to uważajcie, bo tutaj pokazuje, no ktoś straci, to są poważne straty materialne, wiecie, żeby do tego nie dopuścić. To jest dla niektórych, to nie musi być dla was, to jest wielka klęska, może dla tej osoby. Tu też uważajcie, żeby ktoś was nie pozbawił majątku. Różne ludzie próbują rzeczy robić innym ludziom. I uświadom sobie na koniec, drogi Skorpionie, że wszystko się kończy. Za tymi drzwiami kryje się tylko strach. Zobaczcie, tutaj jest jednorożec. Widzicie? Tu. Nowe. Nowe życie.
Nie jest łatwo cokolwiek zmienić, jeśli tego nie chcemy. Naturą rzeczy, moi drodzy, jest jednak to, że każdy, każdy koniec, każdy koniec jest początkiem. A ja Wam życzę tego z całego swojego serca. Zobaczymy się w lutym. Dziękuję Wam za wysłuchanie. Dziękuję za cierpliwość, za wyrozumiałość, bo jak wiecie, dopiero zaczęłam. I trzymam kciuki. Jeśli komuś rodzi się dzieciątko, nowy projekt, jeśli zmieniacie swoje życie, ruszacie z kopyta, gratuluję. Nie bójcie się, nie bójcie się. Słuchajcie programów na YouTube, naprawdę słuchajcie, znajdźcie sobie, jak się nie bać i wyjdzie Wam wiele, wiele, wiele fantastycznych programów. A ja Wam tego życzę, żeby wszystko Wam się udało. Trzymajcie się. Pa.